Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z ogromną radością już po raz drugi po przerwie spowodowanej COVID-em zapraszamy do formy stacjonarnej naszej cyklicznej konferencji Postępy w Kardiologii. Do udziału w konferencji zaprosiliśmy wielu znakomitych ekspertów, którzy podzielą się z nami swoim doświadczeniem i wiedzą. W trakcie konferencji zamierzamy rozmawiać o najnowszych wytycznych opublikowanych w roku ubiegłym Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Przedstawimy Państwu wyniki badań dotyczących leczenia inwazyjnego przewlekłych zespołów wieńcowych, bezpiecznej i skutecznej terapii przeciwpłytkowej i przeciwkrzepliwej u pacjentów poddawanych przezskórnej koronaroplastyce, w zabiegach strukturalnych serca i chirurgii naczyniowej. Przedstawimy Państwu stosowane w naszych ośrodkach inwazyjne metody leczenia niedomykalności zastawki mitralnej, nadciśnienia płucnego oraz nowe urządzenia do zapobiegania nagłej śmierci sercowej. Jeden blok tematyczny poświęcony będzie niewydolności serca i aktualnej terapii hipolipemizującej. I na zakończenie krótko opowiemy o chorobach rzadkich, z jakimi się spotykamy na kardiologii. Serdecznie Państwa zapraszamy do naszej konferencji 1 kwietnia w Foreście w Zielonej Górze. Dziękuję.